Yo, cześć, siemano, mono lewo w górę. Jestem FIGHTER V trzynaście, dziś zapraszam was do kolejnego odcinka, o shit. O nie, kolejnego odcinka z Holy Snap. Ginę. No to fajnie się zaczęło, nie ma co. Cniec, tak. Całe szczęście mam tu zapisane wszystko, cyk, cyk. <clears throat> I dziś już myślę skończyć tego Far Cry'a, nie może na tym odcinku, ale na następnym już tak. Chyba żeby taki godzinny odcinek zrobił. Shit, ten tyle gadania. Hu, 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 ha. Nie. <laughs> Nie, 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 e.
You ain't seen nothing. You ain't hit me. You know why you ain't hit me? Because I'm your nightmare. Yeah, yeah, yeah. I'm your worst fucking nightmare. Just try
Kupię sobie snajpiera, jakbyście tak B T F nie zauważyli.
I know you're there. I can see you. I can see you. Come on. Where are you? I can see you, asshole. Where are you?
Eee,
Let's get this on! I've seen you! You ain't nothing, and I'm gonna make you a whole lot less than nothing! Come and get it, you piece of shit! Come on, asshole, don't pussy out now! Meet you make it like a man!
Shit.
Jesus Christ!
Cniec, tak. Bania, pięknie. A shit, shit, shit. Sądowa biczu. Pięć. Tam mam gdzieś się udać, czekaj. Shit, no biją mnie ewidentnie gdzieś stąd. Ale co najlepsze, nie widzę typów. Dobra, wrypaliśmy się do środka. No wprost, okej. Pięknie, nowy był. Ho, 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 biją. E, sorry za lagi, ale wiecie. E, udaj się do serii i zabij ale dobra. Tyle.
I'm coming! Someone's gonna be cover fire!
Cover player? Okej, idziemy więc dalej.
You just hold still, I got you.
Here I am. I'm at the airport at the moment.
Nobody's gonna die. Just keep still.
We've rounded up all the journalists.
Jest na lotnisku, zabierają razem wszystkich dziennikarzy.
Give me my opportunity. I put it right through your eye. Nice and close.
Próbuj tu dotrzeć, przepraszam.
Nice and close. You're a fucking dead man.
Okej. Klatka jest lotnisko? Nie, nawet nie.
Somewhere, I know it.
Czyżby to już byłby koniec? Z tego co pamiętam, gdzieś już niedługo.
Are you crazy? We got a whole lot.
O, shit, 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 shit. Nie widzisz mnie, nie widzisz, nie widzisz. Mam wziąć C K M L? To już będzie takie śmieszne. Ja wezmę C K M L. Dobra, e, H. To na dzień dobry. E, i let's dance to the house party, house party. Okej, więc przydamy gdzieś tutaj i jak najszybciej udajemy się do tamtego właśnie miejsca. I tam sobie zrobimy tą ostatnią, kurwa, misję. Chyba. Albo będzie akt trzeci jeszcze. I tam będzie ostatnia misja. Jakby mi się udało skończyć w tym odcinku, byłbym przekurde szczęśliwy. Jezu, po prostu malina, miód malina. <laughs> Naprawdę. Shit. Shit, shit, shit. Nie, nie, nie. Rozpędzaj tą ee, białą ladacznicę. Shit. Za górkę, za górkę. Nie, tyle. Good morning. I get this Arab money. Patrzcie na to. Egzekucja. Chodź, miss. <gasps> Nie, szybciej, zią. Zaraz pokażę mi teraz fajne flow. Póki jest prosta droga i nie ma zakrętu jakie skały, to i tak będę mieli walić, nie? Jezus, jaka ta gra jest zryta. Eee, chcę skończyć jak najszybciej i nie grać już to przez długi okres czasu we Far Cry'a. Nie, Zebero! Shit. No pa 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 pewnie. Skąd mnie biją? Boom, what ta ta boom, Rayon Night. <laughs> Piękne, co nie? Cniec, tak. Okej, tutaj przedrzemy malina, miód, malina i te sprawy i wiadomo na min. Shit. Błagam was, żeby to był ostatni odcinek, bo już nie chce mi się w tą grę grać. No, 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 nie muszę robić kółka, tylko mogę przewalić tędy. <laughs> Cniec, tak. Ale fajnie bym jeszcze jechał, nie, sobie tak hopskał. Hopsy, pan.
Teraz to fajnie dorypałem, ale jeszcze się podniosłem i yy, tyle wygrać. Okej, okej, okej. You know what I mean. Shit. Kurwa, tak mi... Prawie wrzuciłem śniadanie. Herpa derpa. Nie! Aj. Chyba mi się opłaci. Shit, drzwi.
Well, look what we got.
Well, have you got? Got you have. Go to hell, bitch. Uh, wait the minute. Ja bym zrobił kółko. Chyba kółko mi się najbardziej opłaci teraz. Okej, więc zdymniemy sobie kółeczko i tyle wygramy, że po prostu <clears throat> szybciej my to skończymy. A w ogóle jak mam w tej misji? Odnajdź Rubena w hangarze na lotnisku. Okej, dio. Skurwysynie pierdolony zadychę. Wypierdolę. No jeszcze jeden Żyd. Kosa dziwko. Dobra. Teraz się tu zostawiłem, ale musiałem. No niestety. Przynajmniej może tu nie przyjadą. Ho, ho, ho. <laughs> Fajnie by było. Cniec, tak. Eee... No, zrobię sobie kółeczko i wtedy będzie okej. Naprawdę już mam dość tego Far Cry, już mnie tak nuży. Nie mogę grać trójkę w sumie, nie? Tak myślę, a herpę derpę. Zagram sobie w trójeczkę, ale potem stwierdziłem, o aż umrę, jak skończę dwójkę, to dopiero do trójki dojść. E, ten, ten. Cniec, tak. Okej. Nie. Shiten. No shiten. Szajten. Kto mnie tu będzie naparzał teraz? Oho, ho, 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 ho. Pa, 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 pewnie. Przynajmniej... O, shit. The last ammo. Nie mogę go zmarnować. Myślisz, że ja cię nie widzę, to się grubo mylisz. Son of a bitch. Proszę, jakieś wejście do hangaru tu miało być.
Hej.
Thank you for coming. I can't believe this is happening. Well, actually, I can. I've been thrown out of... God damn you and your selfishness. Get over here and listen to what I have to say.
Hej. Aptekę mi trze... O, tak, tak.
God damn you and your selfishness. Get over here and listen to what I have to say.
O, shit. Dzięki.
All bets are off. This war of yours has reached its end. This will be the last thing you'll speak. I'm going to pay you back for your help. There is only one currency I can offer, and that is information. Here it is. The A P R and the U F L L have called a truce.
No.
Unity at last, eh? But that's bad news for us all. They've joined forces.
Dla nas wszystkich. Dobra, yy...
The first order of business is to shut down the riot.
Nie widzę, co on pisze.
You know the one I mean. There's an uprising taking place right now at the old prison.
Co, bądź na wiezie, jesteś pewien, że szlak jest za to odpowiedzialny?
The Jackal is responsible. I'm sure of it. Everybody has to choose a side now, I suppose.
Każdy musi teraz wybrać stronę.
No more bystanders, and that includes me.
Ja jestem za koniec, potrzebuję.
They told us we would evacuate, but I've decided not to leave.
Uznano, że możemy się ewakuować, ale ja decyduję, że się zostać.
This is my last war, for better or for worse.
To moja ostatnia wojna na dobre i na złe jej stanie.
I am African. This is my home. I have to do something.
Jeśli coś się mi stanie, mieszkańcy do mojego domu może zrobić rodzinie mojej żony, Michael i mojej małej.
These are for my family, my wife, Michaela, and my little daughter.
A fuck, proszę udowodnij, upewnij się, że, że to zostanę ich.
If anything happens to me, please make sure they get these. You'll find the address inside. Find the jackal. Take care of yourself. Go to the prison.
To jest ostatnia chyba misja. Oby, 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 oby. Cniec, tak.
The man you're looking for is there.
Daleko on jest? Tam. Czyli pewnie w P S D daleko. Daleko. Nie mogę tym latać.
We've lost him. God damn it, we've lost him.
God damn it, lost. Nie zgubiliście mnie, przecież widzicie mnie. Ja pizgam. Z debile. To chyba będzie centralnie rychtych ostatnia wojna. Ostatnia z moich wojen. Nie.
You got a man down the
Trafialny. Gdzie ja stąd dojadę? Ewidentnie nigdzie. Muszę zrobić kółko. <laughs> If you die, bitch. Oby to była ostatnia misja. Please. Come on. Please. Please, because... Uh, proszę, uh, please. O... The last mission of the Far Cry dwa. Błagam. Ej! A co to tam? Dobra. Nietrafialny dziwko? W sumie podejdziemy sobie jeszcze na lewo i sobie weźmiemy jakąś bronię. Bo coś by mi się przydało. O shit, incoming. Przydałoby mi się jakieś bronie, coś nowego. Znaczy coś nowego, w sensie coś, co bym mógł porać tak rychtych konkretnie. If you know what I mean. Shit.
A, tu. Dziękuję. Good morning, good morning. O tak. O tak. O tak. <laughs> I tyle. Trzy. O tak. Na to czekałem od naprawdę wielu, ale to wielu dni. Na tą snajpierę. This is true. Dobra, w sumie wzięliśmy sobie bronię i ja bym sobie save'nął. Co ty na to? <laughs> Dobra. Save'amy, save, save'amy. What? Dobra, udało się. Czyli tylko grę nie wykraszowało i to by była już połowa sukcesu, nie? Shit, bo ja muszę tu jechać tak dookoła. Tak czy siak ja to zrypałem. Ewidentnie. Cniec, tak. <clears throat> Troszkę źle pojechałem. Wybaczcie, zagapiłem się. Cniec, tak. A ja mam zryty mózg, Jezus. Tam, no, no, gdzieś tu. Tu.
Well, look what we got.
<clears throat> Well have we got. Ale mnie biją. Już mi się dymi. Ja pizgam. Jeszcze twojego chuligana tu brakowało. Ledwo już się czołgam. A najpierw H. Oh shit. Cześć. Dobra, dymajmy. Dobra, dymaj. Uch, ciężka tu jest wojna strategiczna, nie powiem, że nie. Żeby był jakiś punkt do save'u, to bym się nie obraził, naprawdę. Ja punkt do save'u, w sensie apteki i save, jakby tam było od razu, nie? To było fajnie w sumie.
A, shit, jeszcze ledwo wloka. Wleka? Wloka. Nie wiem. I don't know, drogi Scooby-Doo. Dobra. Tu jest jakiś dead domek, bez kakasku. Dzień dobry, mogę tutaj zejść? Z góry dziękuję. O, mogę. O ty. Okej. Dzidzienki. <clears throat> Nie wiem, ogólnie z góry nie zakładam, ile ten odcinek będzie trwał. Po prostu chcę skończyć tego Far Cry'a. Raz na dobre. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć. Dobra. Ty mamy. Dynamo. Hmm. No i co teraz? Dojedziemy tam i potem co tam będziemy robić? Też się w sumie zastanawiacie? Bo ja w sumie trochę. I nie mam bladego pojęcia. Mogę skręcić? Pewnie nie. Czyli zapewne objechać prosto. No, dobra. No tam jakiś bus driver, tam mogą chyba zategowywać. W ostatniej chwili widzieliście ten piękny zwód? Przepiękny. Ogólnie też może sorki trochę za lagi, bo pewnie są. Znaczy może tego nie widzicie, ale... Ale ja tu czuję troszkę po pececie. Um, mianowicie ściągam Left four Dead. Mianowicie nie ściągam, że ściągam, że nie zapłaciłem za grę, tylko ściągam ze Steama. Jeszcze zostało mi pięćdziesiąt procent, czy jakieś dwie i pół godzinki. A, Left four Deadzik. Mrrr. Grałby co? <laughs> Cniec, tak. O, widzę tu, to już tu. W sumie to ja już się trochę boję, co tu będzie. Proszę, żeby to był koniec. Dymie się. Nie no, weźcie, odpuśćcie może już, co? Jezu, koniec gry, a wy dalej się tu bawicie. Debile. Lag.
Teraz musiałaś kur... wyjść. Seriously. Come on, come on, come on. No, dymaj, dymaj, dymaj. Chociażby centymetr ujedź, dobra. No dobra, teraz górki. Uuu. W sumie naprawiłbym to auto i walnąłbym save'a. Albo nawet teraz bym walnął save'a. <laughs> Zbliża się ten krytyczny moment dwudziestu minut. Teraz nie wiem, czy robić drugi odcinek, czy robić dalej pierwszy. Hmm. Harpą, harpą. Jeśli przyciągną, to nie będzie ostatnia misja. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Trochę się cykam, wiesz. Dobra. Save. I dymamy. Dyma będę. Tu se skrócimy co nieco. Och, udało się jakoś, nie wierzę. Dobra, dymaj, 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 dymaj. Gadania, fighter więcej. Expienia, if you know what I mean. Because, dobra, dwudziestu pięciu i potem najwyżej jak nie będziemy, nie będzie to koniec gry, to śmierć na miejscu. Na mojego komputera. Możecie już pisać, wiecie, yy, nie choineczki, tylko yy, jak to się nazywa? Takie co się pali, yy, lam-, nie lampki. Świeczki? Świeczuszki, tak. Możecie pisać już świeczuszki w komentarzach dla mojego faceta. <laughs> Jestem głupi. W sumie, w sumie sobie już poszedł strepa. Czy sobie bym jeszcze epinefrynę wstrzyknął? Pięknie. Co ja mam tak po prostu wejść, tak? Herpę derpę wejść. Ja nie wierzę. Oczywiście po drodze muszę zabić pięćdziesiąt tysięcy. Nie, muszę zabić pięćdziesiąt tysięcy typa. Lol?
Cześć!
So far, so good. The civilians are gone. Most of them have already crossed the border. An entire country is about to disappear. They're in the way. We can't do our work if they're here. We have to isolate this disease so we can destroy it.
Jaka misja? Spotka się czekam, dobra.
I need you to do two things. There's a landing zone a click due east of here. The arms merchant is there with another briefcase full of diamonds.
Lądowisko.
He's waiting for a chopper. He thinks he can get out of here. They're my diamonds, mine. I need them for the border troops, so you get that briefcase for me, understand? And there's the A P R and the front. New guys in charge, and you put them there. They're together in one camp now, making the goddamn... Believe me, you'll understand soon enough.
A.
I need you to do two things. There's a landing zone a click due east of here. The arms merchant is there with another briefcase full of diamonds. He's waiting for a chopper. He thinks he can get out of here. They're my diamonds, mine. I need them for the border troops, so you get that briefcase for me, understand? And there's the A P R and the front.
Dobra.
New guys in charge, and you put them there.
No to to zrobimy sobie jednak w następnym odcinku, który pojawi się za chwilę prawdopodobnie.
They're together in one camp now, making their goddamn master plans. They know you, don't they? You could walk right into their bivouac and they'd let you, wouldn't they?
Gdzieś za godzinkę, może za półtora, może za chwilę.
Once you're in, you could kill them both any way you'd like. Think of the possibilities.
Czekaj. Yy...
You know, people back home say they want to help. Every day I hear it in the paper, on the radio. But they're lying. They're not ready to do what's necessary. They wear their halos and they stand by wringing their hands. You and me, we found a way. Meet me at the border when you're done.
Czyli co, ja mam wyjść? Tak? Nie, nie wiem.
You're the only one who can do this.
Okej, misja zakończona sukcesem. Dobra. No to to sobie zrobimy w następnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się do następnego. Yo!